Lewatywa. Tyle mitów na ten temat zapewne słyszałeś, słyszałaś. Ja bym chciał rozwiać parę pogłosek na ten temat. Moi drodzy, robienie lewatywy jest bardzo proste, jest intuicyjne. Dlaczego nagrywam ten film? Dlatego, że sam kiedyś chciałem dowiedzieć się coś na temat lewatywy, ale niestety nie znalazłem. Mam na myśli, żadnego filmu nie znalazłem na YouTubie, który mógłby ten temat szerzej opisać. Ja nie chcę się zagłębiać zbyt mocno w ten temat. Mam doświadczenie tylko i wyłącznie swoje, które no nie jest jakieś zbyt ogromne, ale kilkadziesiąt lewatyw mam już za sobą. Także podzielę się tą wiedzą, którą mam. Robienie lewatywy jest bardzo intuicyjne, jest rzeczą intymną, ale myślę, że jest czymś potrzebnym i szczególnie gdy oczyszczasz swój organizm, na pewno z tym tematem się zetknąłeś lub zetkniesz. Metodą prób i błędów można dojść do tego samemu, można też się wspomóc. Ale są jakieś podstawowe zasady, których trzeba się trzymać, których być może nie słyszałeś, nie słyszałaś, więc ja Ci o nich powiem. Po pierwsze, będę troszeczkę skakał, ale co jest ważne? Ważne jest to, żeby temperatura wlewu była przybliżona do temperatury ciała. Nie może być ani zbyt zimny, ani zbyt gorący wlew, bo można sobie zrobić krzywdę i na pewno się to odczuje dosyć boleśnie, dosyć szybko. Co jest też istotne, wielkość wlewu na początku powinna być dosyć niewielka, więc pół litra spokojnie wystarczy na to, żeby jak gdyby zrobić sobie taki eksperyment, sprawdzić, z czym się to je. Myślę, że nie jest to zbyt jakieś niebezpieczne. Oczywiście są osoby, które odradzają robienie lewatywy, ja to rozumiem. No tak po prostu jest. Nigdy nie ma tak, że wszyscy idą za jakimś tematem. Zawsze jest ktoś przeciw. Być może ty również. Ale ten film jest dla tych, którzy chcą sobie lewatywę po prostu zrobić. Co jest potrzebne? Potrzebny jest zbiornik. Można kupić, zaopatrzyć się w jednorazowe, można zaopatrzyć się w taki termofor, który jest wielokrotnego użytku. Jest potrzebna rurka, która jest zakończona irygatorkiem. Wygląda mniej więcej tak. Jest też tutaj blokada, która jest bardzo potrzebna. I to wszystko.
Jeżeli chodzi o sprawy takie materialne, w co trzeba zainwestować. Cała reszta to wlewy, to jest woda, to jest cytryna, czasem kawa, czasem uryna, czasem czosnek i inne takie różne rzeczy, które można stosować do lewatywy. Oczywiście na początek polecam tylko i wyłącznie wodę, ewentualnie wodę z cytryną, z niewielką ilością soku z cytryny. Zbiornik powinien znajdować się na linii wyżej niż pośladki. Jeżeli przyjmujesz pozycję, a ja Ci polecam pozycję taką, to się chyba mówi na tygrysa, czyli na czworakach, to ten wlew musi być po prostu wyżej, wyżej od Ciebie. Jeżeli robisz na boku, no, również, ale nie może być zbyt wysoko, ponieważ wtedy wlew będzie leciał zbyt szybko i można to po prostu będzie odczuć. Trzeba sobie dobrze przymocować zbiornik, żeby w trakcie robienia lewatywy po prostu nie spadł. Można się wystraszyć, można sobie podrażnić odbyt po prostu końcówką. Tak się domyślam, nigdy mi się nie zdarzyło. Końcówki nie wkładamy całej, nie ma takiej potrzeby, wystarczy 3-4 cm. Trzeba sobie wcześniej jakoś tam naoliwić, nasmarować czymś. Koniecznie na początku zablokować przy mocowaniu. To, tak jak mówię, to jest intuicyjne, więc to samo z siebie się dzieje. Ale przed włożeniem sobie irygatora trzeba najpierw odbezpieczyć, odpowietrzyć, niech zleci troszeczkę płynu, zablokować, przyjąć pozycję i zastosować aplikację. Po czym należy sobie zrobić wlew i jeżeli czujesz, że leci zbyt szybko płyn, palcami możesz sobie przycisnąć, regulować przepływ. Należy też bardzo, co jest istotne, oddychać przez usta i głęboko i powoli. To wtedy bardzo łatwo sprawia, że płyn przemieszcza się dosyć spokojnie i my tym oddechem po prostu regulujemy ten przepływ też. Jak na początek, jak już mówiłem, sama woda, woda z cytryną, maksymalnie pół litra. Dobrze jest sobie zrobić na przykład rano, jak robisz lewatywę po wypróżnieniu, kiedy jelita są już bardziej drożne niż przed, ponieważ inaczej może sobie też po prostu przyblokować i lewatywa po prostu się nie uda, bo płyn nie przejdzie. Ale to też niekoniecznie. Oczywiście, jeżeli dzień wcześniej dużo pojadłeś, no to jest duża szansa, że musisz się najpierw wypróżnić. Można robić lewatywę też wieczorem. Ja będę też tą metodę praktykował teraz przy oczyszczaniu wątroby, ale nie należy tego robić bezpośrednio po jedzeniu, tylko gdy czujemy, że pożywienie nam się już w żołądku przetrawiło. Po zrobieniu lewatywy tak naprawdę powinno się kilka minut poleżeć na lewym boku. Od razu bezpośrednio można sobie trochę poskakać, można zrobić świecę, żeby płyn w jelitach się troszeczkę tam poprzemieszczał, a później położyć się na lewym boku na kilka minut Oczywiście na początku może Ci się to nie udać, więc po prostu siadaj na kibel od razu, ale jeżeli jesteś tylko w stanie wytrzymać, bez oczywiście jakiegoś tam wielkiego przymusu, to sobie poleż, później usiądź sobie na kibelku, wypróżnij się, po pierwszym wypróżnieniu przejdź się troszeczkę po domu, być może będziesz musiał wrócić, a raczej na pewno, być może to się powtórzy 2-3 razy. I tak to w zasadzie wygląda. Samo odczucie podczas robienia lewatywy może być nieprzyjemne, szczególnie na początku, pierwszy, drugi, trzeci raz człowiek się z tym zapoznaje, a to jest tak naprawdę ingerencja w swój organizm wewnątrz, więc no, nie jest to do końca przyjemne. Ale może być z czasem. Po prostu trzeba się do tego przyzwyczaić. I jeżeli załapiesz bakcyla, to gwarantuję, że Ci się to spodoba. Jeżeli nie, to po prostu sobie odpuścisz. Ale jeszcze nigdy nie spotkałem kogoś, kto zaczynał i stwierdziłby, że ta lewatywa mu się po prostu nie podobała i że nigdy więcej nie będzie robił. To jest bardzo fajny temat i ludzie z reguły, jak na ten temat rozmawiamy, to kupa śmiechu, są fajne doświadczenia, wymienia się, jest sympatycznie. Czy jeżeli chodzi o jakieś niebezpieczeństwa, no to tak jak mówiłem, trzeba uważać z końcówką, ponieważ odbyt to nie jest nie wiadomo co. Trzeba po prostu dbać o siebie i robić wszystko delikatnie. Jeżeli jest ktoś, kto może Ci w tym pomóc, w co wątpię, no to okej, fajnie. Jeżeli nie, no to musi sobie poradzić sam. Tu jest o tyle kłopot, że robisz wszystko też nie widząc wszystkiego, nie? Bo trzeba troszeczkę się wspomagać wyobraźnią. Jeżeli czujesz, że nie wiesz, jak to dobrze zrobić dokładnie, to zrób sobie to jak gdyby na sucho. Przećwicz sobie kroki po kolei. Czyli masz płyn, wlewasz go do środka. On, jeżeli ma mieć 36,6, to niech przy wlewie może mieć troszeczkę więcej, on zaraz wystygnie, ale nie dużo więcej, stopień półtorej. Wlewasz, mocujesz, przyjmujesz pozycję, aplikujesz irygator, spuszczasz blokadę, oddychasz głęboko, płyn zlatuje, kończysz, sprzęt na ten moment wyrzucasz, niech on Cię nie interesuje. Ty robisz kilka podskoków, kładziesz się na lewym boku, 5-10 minut, na kibelek i oczyszczanko. Później, co wskazane, myślę, to jakiś jogurt z probiotykami. Dobrze sobie zjeść później jakąś kaszę czy ryż, żeby jelita się troszeczkę jak gdyby doszły z powrotem do pierwotnego stanu. I w zasadzie tyle. Polecam też notować sobie, jaką lewatywę robisz, jakie masz odczucia, ile to mniej więcej trwało.
Notuj sobie na przyszłość i wyciągaj wnioski. Jest to bardzo fajna zabawa. Myślę, że tak należy to traktować, mimo że jest to bardzo potrzebne dla zdrowia, dla naszego organizmu, także dla psychiki, ale kto zabrania się dobrze przy tym bawić? Właśnie zgasła mi lampa. To znak, że to już koniec tego filmu, także dziel się doświadczeniami. Być może masz jakieś wielkie doświadczenia, to napisz coś na ten temat. Twórzmy wspólnotę osób, które chcą zmieniać coś w swoim życiu na lepsze. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Mówię, jak fajnie jest. Adam Krawczyk. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Cześć.